Alarm na granicy. Czy Rosja testuje polską obronę powietrzną? Ofiarą może być każdy. Zamach w centrum stolicy. Decyzja warszawskiego sądu szokuje. U S A wysyłają wojsko do Europy. Czy amerykańscy żołnierze pojawią się też na polskich ulicach? Atak na byłego ministra. Sprawcy sami przyznali się do winy. Co dokładnie się wydarzyło? O tym wszystkim i nie tylko w wiadomościach z dnia dzisiejszego na kanale dwadzieścia cztery Polska. Nie zapomnijcie zostawić lajka i zasubskrybować nasz kanał. Prokuratura w Siedlcach zajmuje się sprawą pobicia byłego ministra zdrowia Adama Niedzielskiego. Do zdarzenia doszło w środę wieczorem. Niedzielski został zaatakowany, gdy wchodził do jednej z restauracji w Siedlcach. Sprawcy uciekli z miejsca zdarzenia. Były minister trafił do szpitala. Policja natychmiast rozpoczęła działanie, zabezpieczono monitoring i przesłuchano świadków. W środę około godziny dwudziestej drugiej dwaj poszukiwani mężczyźni sami zgłosili się na policję. To mieszkańcy Siedlc w wieku trzydzieści pięć i trzydzieści dziewięć lat. Mieli ponad dwa promile alkoholu. Funkcjonariusze pobrali im także krew do badań na obecność narkotyków. Mężczyźni trafili do policyjnego aresztu. Zostaną przesłuchani po wytrzeźwieniu. Zebrane materiały przekazano już do prokuratury rejonowej w Siedlcach. Tam zapadnie decyzja co do dalszych kroków i kwalifikacji prawnej czynu. Premier Polski Donald Tusk zareagował stanowczo. Na platformie X napisał, że sprawcy zostaną szybko złapani i poniosą konsekwencje. Zero litości, podkreślił szef polskiego rządu.
Sprawcy pobicia byłego ministra zdrowia Adama Niedzielskiego zostaną wkrótce złapani i pójdą siedzieć. Zero litości.
Minister Obrony Narodowej Polski Władysław Kosiniak-Kamysz zapewnia, że obecność amerykańskich żołnierzy w Polsce nie jest zagrożona. Co więcej, według szefa M O N, Stany Zjednoczone mogą nawet zwiększyć swoje siły w Polsce.
Ja poruszałem ten temat przy każdym spotkaniu z sekretarzem obrony, z współpracownikami prezydenta Trumpa.
I co pan usłyszał od Pete'a Hegsetha i, i, i ludzi Trumpa?
Zawsze słyszałem dobre słowa, nawet one padały publicznie w Warszawie podczas jego pierwszej oficjalnej wizyty, że, że jeżeli ktoś w Europie zasługuje na wsparcie amerykańskie, to na pierwszym miejscu jest modelowy sojusznik Polski.
To prawda. Ale jest pan pewny, że Amerykanie nie wycofają ani jednego żołnierza z Polski w ramach tych planów, które mają na stole?
Ja jestem przekonany, że mogą nawet zwiększyć obecność. Jest taka możliwość, bo Polska inaczej niż nasi zachodni sąsiedzi podchodzi do obecności wojsk amerykańskich. My doceniamy wojsk, obecność wojsk amerykańskich i inwestujemy również nasze pieniądze w to. W Polsce jest około dziesięć tysięcy plus minus żołnierzy amerykańskich. To jest trzeci wynik w Europie, trzydzieści siedem tysięcy jest w Niemczech, około trzynaście tysięcy jest we Włoszech, ale Polska przeznacza piętnaście tysięcy dolarów na każdego amerykańskiego żołnierza rocznie.
A Niemcy ile przeznaczają?
No, nie mają się tutaj czym wykazać.
No właśnie.
To reakcja na medialne doniesienie, że U S A planują wycofać część wojsk z Europy. Portal Politico informował, że może chodzić nawet o trzydzieści procent amerykańskiego personelu wojskowego na Starym Kontynencie. Kosiniak-Kamysz w programie Gość Wydarzeń przypomniał, że Polska od lat jest jednym z najbardziej lojalnych partnerów U S A. Szef M O N odniósł się także do rekordowych wydatków na obronność. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku Polska wydała sto jedenaście miliardów złotych, rok później już ponad sto trzydzieści siedem miliardów. W tym roku to niemal sto osiemdziesiąt siedem miliardów złotych, największy budżet na zbrojenie w historii kraju. Kosiniak-Kamysz skomentował również bieżącą sytuację polityczną, krytycznie ocenił weta prezydenta Karola Nawrockiego.
Idzie drogą liberum veto, bo chyba nie było prezydenta, który w tak krótkim czasie zawetowałby tak dużo ustaw. Bardzo niebezpieczne, antypolskie, antypaństwowe weto dotyczące wsparcia dla walczącej Ukrainy. Tam się rozgrywa sprawa polskiego bezpieczeństwa i wydawało mi się, że mamy jedność wszystkich odpowiedzialnych sił politycznych. Pomijam wariatów i skrajności, e, którzy zniszczą wszystko, co dobre. Ale te rozsądne, duże siły e, odpowiedzialne, które rządzą lub rządziły, e, mówiły, no nie, tam jest sprawa zużywania armii rosyjskiej każdego dnia. Jeżeli tam giną e, rosyjscy żołnierze i Ukraińcy zatrzymują tych, którzy nam mogą zagrażać, to trzymajmy ich daleko od Polski, a nie, a nie blisko przy granicy.
Ale wydaje mi się, że tutaj jest zgoda.
We Włocławku powstanie pierwsza w Europie mała elektrownia jądrowa, podał Orlen, potwierdzając wcześniejsze doniesienia o porozumieniu z firmą Synthos. Wspólna spółka Orlen/Synthos Green Energy będzie odpowiedzialna za budowę reaktorów w Polsce. Orlen podkreśla, że technologia jest najbardziej zaawansowanym projektem małych reaktorów na świecie, a dostęp do niej stawia spółkę w gronie pionerów wykorzystania tej technologii w Europie. Trwają procedury związane z decyzjami środowiskowymi. Orlen planuje mieć dwa takie bloki w Polsce do dwa tysiące trzydziestego piątego roku. Do tego zdarzenia doszło rano trzynastego sierpnia na stacji metra Młociny w Warszawie. Mężczyzna próbował popchnąć kobietę stojącą na peronie pod pociąg. Świadkowie zgłosili zdarzenie, a napastnik uciekł. Prokuratura informuje, że mężczyzna nie znał kobiety. czterdziestodwulatek twierdzi, że nie pamięta całej sytuacji i przyznał, że jest uzależniony od alkoholu. Chce też dobrowolnie poddać się karze roku więzienia. Śledczy nie złożyli wniosku o tymczasowe aresztowanie. Mężczyzna został objęty dozorem policyjnym i zakazem zbliżania się do kobiety, którą zaatakował. Prokurator Piotr Antoni Skiba tłumaczy, że z zapisu monitoringu wynika, iż nie doszło do próby zabójstwa. Było jednak narażenie kobiety na bezpośrednie zagrożenie życia i zdrowia. W nocy środy na czwartek rosyjskie lotnictwo dalekiego zasięgu przeprowadziło kolejne ataki rakietowe na terytorium Ukrainy. Dowództwo operacyjne rodzajów Sił Zbrojnych Polski poinformowało, że w związku z zagrożeniem uruchomiono wszystkie procedury bezpieczeństwa. Poderwane zostały polskie i sojusznicze samoloty. W najwyższej gotowości postawiono także naziemne systemy obrony powietrznej oraz stacje radiolokacyjne. Wsparcia udzieliły również siły sojusznicze. W komunikacie podziękowano między innymi pilotom szwedzkich myśliwców. Po godzinie szóstej rano dowództwo operacyjne poinformowało o zakończeniu działań. Powodem była przerwa w uderzeniach rosyjskiego lotnictwa na Ukrainę. Wojsko podkreśla, że sytuacja jest stale monitorowana, a siły obrony powietrznej pozostają w pełnej gotowości do natychmiastowej reakcji.
Najpierw usłyszałem potężny wybuch. Fala uderzeniowa trafiła w sąsiedni dom, a spadające drzwi uderzyły mnie w głowę. W jednej chwili całe mieszkanie zostało zniszczone.
Uszkodzone zostały też nasze dwa samochody. Nie zastanawialiśmy się ani chwili. Natychmiast wybiegliśmy na zewnątrz i szukaliśmy schronienia.
Najpierw usłyszałem odległą eksplozję. Chwilę później nastąpił potężny wybuch i od razu wyleciały szyby w oknach. Chciałem się podnieść i uciekać, ale wahałem się przez kilka sekund. Wtedy nastąpiła druga eksplozja. Potem wszystko ucichło. Wybiegliśmy na zewnątrz. Nie było już ani drzwi, ani okien. Najważniejsze jednak, że wszyscy przeżyli.
Przewodnicząca Komisji Europejskiej w niedzielę trzydziestego pierwszego sierpnia odwiedzi Polskę, gdzie spotka się z premierem Donaldem Tuskiem. Oboje udadzą się na granicę z Białorusią, by przyjrzeć się działaniom związanym z monitorowaniem i ochroną wschodniej granicy. Wizyta w Polsce jest częścią szerszej delegacji, w ramach której von der Leyen odwiedzi siedem państw członkowskich wzmacniających swoje granice z Rosją i Białorusią: Łotwę, Finlandię, Estonię, Polskę, Litwę, Bułgarię i Rumunię. Celem podróży jest wyrażenie solidarności Unii z tymi krajami oraz rozmowy o obronności i bezpieczeństwie. Szefowa Komisji Europejskiej rozpoczęła swoją wizytę w piątek w Rydze, gdzie spotkała się z premier Łotwy i odwiedziła fabrykę dronów finansowaną z funduszu Next Generation. Po Polsce przewodnicząca odwiedzi Bułgarię, Litwę i Rumunię, gdzie z przywódcami państw będzie rozmawiać między innymi o obronie granic, zagrożeniach hybrydowych oraz bezpieczeństwie infrastruktury krytycznej. Dziękujemy, że jesteście z nami. Pamiętajcie o subie i łapce w górę. Do zobaczenia.